Uniwersum Predatora jest jednym z najbardziej tajemniczych światów pomimo licznych gier, filmów, książek czy komiksów. Franczyza niewiele mówi o samym pochodzeniu kosmicznych łowców. Jednym z takich właśnie elementów jest ojczysta planeta Predatorów. A w tym materiale postaram wam się nieco przybliżyć rodzimy świat Predatorów. Zapraszam! Yautja Prime jest planetą macierzystą Yautja, jednak jej oficjalna nazwa jest nieznana. Glob Predatorów posiada dwa główne biomy. Jeden z biomów posiada suche, gorące, pustynne środowisko z rzekami płynącej lawy, natomiast drugi jest wilgotnym, mokrym biomem dżungli. Niestety niewiele wiadomo o samym Yautja Prime. Klimat planety jest prawdopodobnie gorący oraz wilgotny w wielu częściach tego świata. W biomach suchych nadal występują intensywne aktywności wulkaniczne. Wiadomo również, że te same biomy zawierają obszary o śmiertelnej radioaktywności. Jedyną bardziej poznaną lokacją Yautja Prime jest tak zwana Wielka Metropolia Predatorów. Jest to rozległe miasto położone w suchym obszarze. Najprawdopodobniej miasto pełni funkcję stolicy i jest jedną z niewielu tak olbrzymich siedzib Yautja. Pomimo wysokiej rozwiniętej technologii oraz eksploracji ogromnej części wszechświata, predatorzy są rasą stosunkowo nieliczną. Zabudowę miasta stanowią ogromne budynki, które architektonicznie przypominają styl konstrukcji azteckich lub mezopotamskich. W samą panoramę miasta wpisują się liczne piramidy, zikuraty, grobowce, świątynie oraz inne budynki przypominające te starożytne. Co ciekawe, część tych zabudowań mogliśmy podziwiać w filmie Alien versus Predator Requiem w momencie, kiedy myśliwy Wolf wybierał się na swoje polowanie. Również w tym filmie na dużym ekranie pierwszy raz pokazano bardzo małą część planety Yautja Prime. Jeżeli chodzi jednak o samo rozmieszczenie kontynentów, cykl dnia i nocy czy skład atmosfery na planecie Predatorów, jest to nam niestety nieznane. Ojczysta planeta Predatorów została zaprezentowana w komiksach Alien versus Predator Chained to the Life and Death, Predator Homeworld oraz w komiksie Predator South China Sea. Yautja Prime została również wspomniana w książkach Alien versus Predator Armageddon, w nowelizacji filmu Predator dwa, w komiksie Predator versus Judge Dredd versus Aliens Splice and Dice oraz w grach Aliens versus Predator dwa i Aliens versus Predator z dwa tysiące dziesiątego roku i w Predator Hunting Grounds. Wiadomo również, że na samym Yautja Prime występują różne podgatunki Predatorów.
Scout Predator. Jest to rzadki podgatunek predatorów z planety Yautja Prime. Jedynym znanym członkiem tego rodzaju jest łowca znany jako Scout z klanu Lost Tribe. Podgatunek ten w większości przypomina typowego predatora, jednak różni się kształtem oraz wyglądem żuchw. Ich dolne żuchwy są dosyć standardowe, a górna część jest znacznie większa i wygięta ku górze w lekko diagonalny sposób, co daje iluzję kłów. Gatunek ten najprawdopodobniej pochodzi z nieznanej, surowej i odizolowanej wyspy na ojczystej planecie predatorów. Co ciekawe, podgatunek tych łowców został wymyślony przez firmę NECA na potrzeby biografii Ultimate Scout Predator. Co również ciekawe, pierwotnie Scout był zwykłym Yautją, którego twarzy nigdy nie widziano bez maski. Translucent Yautja. Translucent Yautja to wyspecjalizowany podgatunek predatorów z południowego bieguna Yautja Prime. Osobniki te wyróżniają się przezroczystą skórą, która eksponuje ich fosforyzującą krew. Podgatunek ten w większości przypominał typowego Yautję. Główną różnicą w tych osobnikach są półprzezroczyste tkanki zewnętrzne, które pozwalają na świecenie się ich fosforyzującej zielonej krwi. Ta adaptacja środowiskowa pozwala ciału Yautja działać jako rodzaj biologicznego sygnału w ekstremalnie ciemnych regionach bieguna południowego planety. Pomimo że u niektórych przedstawicieli predatorów obecność struktur przypominające rogi nie jest niczym niezwykłym, to ten podgatunek wyróżnia się widocznymi zakrzywionymi do wewnątrz rogami po bokach głowy. Jednak przeznaczenie ich jest nieznane. Znanymi predatorami z tego podgatunku to członkowie klanu Night Hunter. Ciekawostką jest, że przezroczysty podgatunek Yautja pierwotnie był świecącą figurką w ciemnościach firmy Kenner do serii zabawek Predator z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W roku dwa tysiące szesnastym NECA opublikowała oficjalną biografię figurki, gdzie uzasadniono, że podgatunek pochodzi z bieguna południowego Yautja Prime. Feral's Predator. Dzicy predatorzy to wyjątkowe osobniki wśród typowych predatorów. Nie tylko posiadają wizualny charakterystyczny wygląd, ale również noszą broń oraz gadżety, które są o wiele bardziej prymitywne w porównaniu do tych narzędzi w kulturze Yautja. Jest to spowodowane unikalnym pochodzeniem łowców, którzy zamieszkają pustynne tereny Yautja Prime. Innym aspektem, który wyróżnia Feral's Predator, jest ich krew. Pomimo że nadal jest zielona, to jednak jej odcień jest ciemniejszy i mniej świecący się niż u innych Yautja. Spekuluje się, że w kulturze dzikich łowców kości nie są czczone tylko i wyłącznie roli wyposażenia czy noszenia ich jako zbroję, ale również z tego względu, że są kluczowym składnikiem ich diety. Co ciekawe, ze względu na swoją nazwę podgatunek wykazuje duże stopnie dzikiego zachowania. Łowcy uwielbiają walkę wręcz od skradania się i aktywnie angażują się w potyczki w zwarciu. Sam podgatunek pierwszy raz został pokazany w filmie Predator Prey oraz został wspomniany w komiksie Predator Day of the Hunter.
Super Predators. Znani również jako Berserk Yautja, są kolejnym podgatunkiem rasy Predatorów. Osobniki te są silniejsze oraz bardziej agresywne niż ich mniejsi kuzyni. Super Predators posiadają łuskowatą skórę. Inną ich charakterystyczną cechą są dredy osobników, które są o wiele bardziej zaczesane do tyłu niż normalni Yautja. Osobniki mają dłuższą twarz, co w efekcie daje im mały pysk oraz gadzi wygląd. Głos Super Predatorów jest o wiele głębszy i o wiele bardziej zwierzęcy. Podczas polowania osobniki używają pułapek w celu wywołania strachu i paniki u ofiary, aby ta uciekła. Inną charakterystyczną cechą podgatunku jest to, że nie mają żadnych skrupułów przed zabiciem nieuzbrojonego lub rannego wroga w przeciwieństwie do innych honorowych łowców. Same osobniki bardziej cenią sobie trofea oraz dużą liczbę zabójstw niż honor w polowaniu. Super Predatorzy pojawili się w filmie Predators, a także w takich grach jak Predators na urządzenia mobilne, A V P Evolution, Predator Hunting Grounds oraz w komiksie Predator The Preserve. Poza podgatunkowymi przedstawicielami Predatorów na Yautja Prime można również spotkać różne stworzenia, które są ważne w kulturze łowców. Jednym z takich są wcześniej wspomniane Vy'drach. Vy'drach, znane też jako Feniks, to uskrzydlone bestie, które zamieszkują radioaktywne, piekielne pustynie planety Yautja Prime. Stworzenie jest w stanie przetrwać promieniowanie radioaktywne wystarczające, aby zabić większość form życia oraz odporne są na ogień i elektryczność. Vy'drach odgrywają ważną rolę w kulturze predatorów. Każdy łowca, który aspiruje na Yautja Spearmaster, musi zabić stworzenie w ramach rytuału przejścia. Jeśli młody Yautja zabije Vy'drach, skóra stworzenia zostaje przerobiona na zbroję, którą łowca nosi do końca życia. Podobnie jak same Vy'drach, zbroja predatora jest wysoce odporna na ogień, elektryczność i promieniowanie. O samym Vy'drach wspomniano w grze Aliens versus Predator Extinction. Drugim stworzeniem jest Quatza-Rij. Quatza-Rij to rodzime stworzenie na planecie Predatorów. Są znane jako najgroźniejsze stworzenie na Yautja Prime i są celem na polowaniach ceremonialnych. Zgodnie z tradycją młodzi myśliwi polują w grupach po trzech predatorów. Są wysyłani w grupach i muszą zabić jednego Quatza-Rij jako drużyna, aby zostać uznanymi za dorosłych członków klanu. Niestety w większości przypadkach młodzi łowcy giną lub gubią się na terenach łowieckich. Taki styl polowania jest bardzo ryzykowny, a młodzi łowcy, aby przeżyć, muszą być pewni siebie. Co ciekawe, dopiero po latach polowań najbardziej doświadczeni i utalentowani Yautja próbują zabić Quatza-Rij na własną rękę. Jeśli myśliwemu się to uda, może oderwać się od swojej grupy i może podróżować poza planetę, aby polować na większą zwierzynę.
Z samej skóry Quatza-Rij przygotowywana jest specjalna ceremonialna maska, którą mogą nosić starsi predatorzy podczas ceremonii rytuału przejścia. Sama koncepcja Quatza-Rij została stworzona przez Sideshow Collectibles jako ich Ceremonial Mask. Maska została zaprojektowana przez Steve'a Wanga, który jest wielokrotnie nagradzanym artystą od efektów specjalnych, makijażu oraz projektu stworzeń. Jak nie trudno zauważyć, Yautja Prime jest bardzo ważnym punktem w uniwersum Predatora. Pomimo że nadal mamy mało informacji na temat jej mieszkańców, to w licznych grach, komiksach czy książkach jeszcze czeka na rozwinięcie historii i pokazanie nam swoich innych sekretów.
Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubuj kanał. Dzięki i na razie.